Potrzebujesz wysokiej jakości ujęć filmowych, ale ceny klipów w bankach stokowych Cię przerażają? Bez względu na to, czy jesteś filmowcem i szukasz przebitek do swoich produkcji, czy może potrzebujesz znaleźć wideo na swoją stronę W W W, do reklam lub mediów społecznościowych, nie jesteś skazany wyłącznie na drogie serwisy sztokowe. W tym filmie pokażę Ci aż dziesięć stron z bezpłatnymi ujęciami wideo do pobrania. Nawet filmowcy potrzebują czasem skorzystać z gotowych klipów, jakie oferują banki sztokowe. Nie zawsze mamy czas, by nagrać ujęcie, którego potrzebujemy, a niekiedy jest to zwyczajnie nieopłacalne. Jeśli potrzebujemy ujęcie pokazujące widok na Golden Gate, to taniej będzie nam kupić taki klip, niż zapłacić za koszty podróży do San Francisco. Postanowiłem więc zebrać listę dziesięciu stron z darmowymi ujęciami sztokowymi, żebyś mógł wzbogacić swoje produkcje o profesjonalne wideo, na dodatek nie płacąc za to ani złotówki. Zacznijmy od portalu pixabay, który na ten moment oferuje ponad trzydzieści tysięcy zupełnie darmowych ujęć sztokowych, które możesz wykorzystać w swoich filmach, reklamach czy w mediach społecznościowych, na dodatek bez dodawania informacji o tym, kto jest autorem wideo i skąd zostało pobrane. Po prostu wejdź na stronę, wyszukaj ujęcie, którego potrzebujesz, pobierz je na dysk i użyj go w swoim projekcie. Mój drugi ulubiony bank wideo to Pexels. Choć na co dzień korzystam z płatnych banków sztokowych, to muszę przyznać, że baza klipów Pexels robi ogromne wrażenie, zarówno pod kątem liczby dostępnych darmowych ujęć wideo, jak i pod kątem ich jakości. Zdarzało mi się nawet, że nie byłem w stanie znaleźć ujęcia, którego potrzebuję w płatnym banku, a ze znalezieniem go na stronie Pexels nie miałem problemu. Podobnie jak w przypadku pixabay, w tym portalu również nie musimy podawać informacji o tym, kto jest autorem wideo i skąd pochodzi. Możemy je pobrać na komputer i bez obaw używać w swoich projektach. Kolejna strona z darmowymi sztokami to mixkit. Mają bardzo przejrzysty podział na kategorie, który ułatwia znaleźć ujęcia wideo spełniające wybrane przez nas kryteria. Widać, że baza jest na bieżąco aktualizowana, bo mają całkiem sporo ujęć o tematyce covidowej. No i najważniejsze, ujęcia nie wymagają umieszczania credits. Możemy ich użyć bez podawania informacji o tym, skąd je pobraliśmy. Czwarte miejsce, z którego pobierzesz darmowe ujęcia z drona i mnóstwo innego rodzaju wideo, to Coverr. Plusem tego miejsca jest to, że mają bardzo dużo swoich autorskich klipów, które nie powtarzają się w innych darmowych sztokach. Podawanie informacji o tym, kto jest autorem wideo, jest mile widziane, ale nie jest konieczne, czyli zasady są takie same jak przy trzech poprzednich stronach. Dochodzimy do piątego bezpłatnego banku ujęć sztokowych, jakim jest splitshire. Niestety jest to ostatnia strona, która nie wymaga od nas podawania informacji o autorze. Minusem splitshire jest dosyć ograniczona baza wideo i brak podziału na kategorie.
Znalezienie klipu o konkretnej tematyce jest więc dosyć problematyczne i czasochłonne. Mamy za sobą pięć stron, które łącznie dają nam do dyspozycji kilkadziesiąt tysięcy profesjonalnych ujęć wideo, z których możemy korzystać zupełnie bezpłatnie. Przejdźmy teraz do pozostałych pięciu również darmowych banków, które jednak mają nieco bardziej restrykcyjne zasady korzystania z udostępnianych przez nich materiałów. Videvo to baza prawie piętnastu tysięcy darmowych ujęć, z których większość wymaga podania informacji o tym, kto jest autorem. Jeśli więc chcemy korzystać z takich klipów, musimy w opisie filmu lub w napisach końcowych dodać stosowną notatkę. Oprócz darmowych ujęć, Videvo ma też sporą płatną bazę dla swoich subskrybentów. Zwróć uwagę, by włączyć filtrowanie według darmowych materiałów, tak by wyświetlały się tylko te ujęcia, z których możesz bezpłatnie korzystać. Siódma strona na naszej liście to videezy, składająca się z ponad tysiąca sztoków podzielonych na kategorie. Większość z nich dostępna jest pod warunkiem umieszczenia informacji o autorze, jednak jest kilka rodzajów licencji, dlatego przed pobraniem wybranego wideo zapoznaj się, na jakich warunkach możesz z niego korzystać. Nadal nie znalazłeś ujęcia, którego potrzebujesz? W takim razie czas odwiedzić stronę mazwai kropka com, która zaskoczyła mnie jakością niektórych materiałów. Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się znaleźć tak dobrze zrealizowanych wideo w darmowym sztoku. Większość z nich wymaga umieszczenia informacji o tym, kto jest autorem. Powoli zbliżamy się do końca listy, ale zanim to nastąpi, odwiedź bazę dareful kropka com, bogatą przede wszystkim w piękne ujęcia z drona, zarówno w rozdzielczości Full H D, jak i w cztery K. Materiały udostępniane są w ramach licencji Creative Commons cztery zero, która wymaga podania informacji o tym, kto jest autorem wideo, dołączenia linku do opisu licencji Creative Commons i opisania, jakie ewentualne zmiany zostały dokonane w materiale. Ostatnie, dziesiąte miejsce należy do strony vidsplay kropka com, która choć wygląda na bardzo prostą, to kryje w sobie kilka ciekawych perełek. Warunkiem korzystania z klipów jest umieszczenie w widocznym miejscu linku do strony vidsplay kropka com. Jak więc widzisz, płatne banki sztokowe to nie jedyne rozwiązanie. Jeśli nie masz czasu, by nagrać ujęcie, którego potrzebujesz, warto sprawdzić, czy nie znajdziesz czegoś podobnego na podanych przeze mnie stronach. Pamiętaj też, że serwisy te mogą zmieniać zasady udostępniania swoich materiałów, dlatego przed pobraniem ujęć koniecznie sprawdź aktualne warunki licencji, by wiedzieć, na jakich zasadach możesz korzystać z filmów. Daj znać w komentarzu, czy znałeś te miejsca, czy może udało mi się zaskoczyć Cię czymś nowym. Jeśli przygotowana przeze mnie lista stron z darmowym wideo sztokowym przyda Ci się w Twoich projektach, to proszę polub ten film i zasubskrybuj mój kanał. Dzięki za poświęcony czas.